Nazywam się Łukasz Sowa, urodziłem się w Mysłowicach, mieszkam w Mysłowicach i tutaj w Mysłowicach też mam swój warsztat. Tworzę szable, głównie szable i broń białą. Tak jak rysownik, malarz wykonuje swój szkic, szybko, z uczuciem, z ekspresją jakąś, tak te przedmioty powinny być wykonane i staram się przynajmniej robić tak, jak to powinno być zrobione kilkaset lat temu, bo to mi się najbardziej w tym podoba. Tworzę zarówno dla różnych klientów, którzy potrzebują broń, szablę historyczną i tworzę dla siebie. To są dwa różne kierunki. Dla klienta oczywiście staram się jak najładniej zrobić wszystko jak najczęściej zgodnie ze sztuką rzemieślniczą, a dla siebie tworzę raczej na zasadzie rzeźby. Z wykształcenia jestem rzeźbiarzem. Skończyłem liceum plastyczne i studia artystyczne na kierunku rzeźby. Wykonanie szabli tak, jak ona powinna być wykonana, to tak jak ktoś wykonywał ją kilkaset lat temu, właśnie integracja tak jakby z myślami tego rzemieślnika stała się dla mnie formą sztuki. Na starych przedmiotach widać to, że to robiła pewna osoba, że się gdzieś pomyliła, że pewne rzeczy umiała zrobić lepiej, pewne gorzej. I to, co tworzę dla siebie, staram się być jak ta osoba. Bardziej studiuję charakter rzemieślnika sprzed kilkuset lat, co on mógł myśleć, jak chciał zrobić, w jakich warunkach żył, co miało dla niego znaczenie, a co nie.
Oj, tworzenie szabli to nie tylko uderzanie młotkiem. Ta praca kowalska to jest może nie 10%, może 20%, ale to jest tylko mały, mały fragment całej pracy, bo jeszcze później obróbka szlifierska, przy rękojeści kawałeczek drewna, skóry, sznurka, pochwa szabli, to znowu mamy robotę ze skórą, z drewnem, czasem z innymi metalami szlachetnymi, czasem to jest po prostu mosiądz czy brąz, czasem to jest odlew, czasem inny rodzaj pracy. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak się to zaczęło. Na pewno od zawsze lubiłem rysować, malować. Wycinałem miecze z kawałka blachy w warsztacie dla swoich zabawek. Nawet przekuwałem jakieś gwoździe w piecu z centralnego ogrzewania, żeby powstała szabla. Ale początku nie pamiętam. Po prostu to zawsze było. No, na razie tworzę szable cały czas. No nie zamierzam przestać, póki mam siłę. Nie wiem, jak długo będę miał siłę, bo to nie jest prosta praca. Ręce bolą bardzo często. No już gdzieś ze 20 lat pracuję w tym kierunku. Czy to będzie 20 lat, a potem? Nie wiem, może wyjedzie się gdzieś za granicę, popodróżować. Zobaczymy.